Cokolwiek zobaczyć. Tak będzie musiało być. Z tymi wszystkimi odbitymi światłami w moich okularach. Witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to nastąpiła zmiana czasu o jedną godzinę, a mianowicie, że ja zjawiam się o jedną godzinę później niż zwykle. Tak to musiało się odbyć i tak to wynikło. Sprawy związane z moimi dzieciakami, które są priorytetowym moim tutaj zajęciem, więc bardzo Was przepraszam. Mam nadzieję, że odsłuchacie sobie w czasie późniejszym, nawet jeżeli nie możecie być na żywo. Chociaż wiem, że niektórym z Was wyskakuje tutaj informacja, że Aleksandra na żywo, ale mam też świadomość tego, że gdzieś jakieś swoje obowiązki macie, które Was wzywają. Więc dzisiaj będzie musiało się obyć bez przeglądu pogodowego. <laughs> Chociaż powiem Wam, że dzisiaj u nas niby 6 stopni, niby 6 stopni, ale będzie bardzo ciepły dzień dzisiaj. Mamy ani pół chmury na niebie, nie ma. Taki jest troszkę chmurzasty overcast, ale generalnie dzień nam zapowiada się bardzo piękny. Słuchajcie, my jeszcze dzisiaj mieliśmy -4 w nocy, a w ciągu tygodnia będziemy w ciągu dnia mieć plus 20. Więc już bardzo intensywnie i szybko wchodzimy w taki czas wiosenno-letni, zdaje się, chyba za pominięciem całej wiosny. Dzisiaj będę się chciała z Wami podzielić kolejną historią z książki, którą wyczytuję. Generalnie czytam książek chyba z 5 naraz, ale ja tak mam, a jeszcze kolejną czytam w audiobooku, a to już jest w ogóle osobna historia. Książka Antonego de Mello, Śpiew ptaka, a historia z książki jest następująca. Jedzie z niesamowitą prędkością przez całe miasto Maharadża na swoim osiołku i ludzie go pytają z przerażeniem: Maharadżo, Maharadżo, gdzie ty tak biegniesz? A on mówi: nie mogę teraz rozmawiać, uciekł mi osioł, muszę go szybko znaleźć. Tam Antony de Mello swoją własną interpretację do tego dał. Dla mnie interpretacja jest jednak odmienna i odnosi się do takiego pędu życia, w którym zdaje się, że wszyscy jesteśmy w dużej mierze. Czy zdarzyło ci się czasami być w takim życiowym kołowrocie codzienności, że zastanawia się człowiek właściwie, Właściwie to się nie zastanawia codziennie, po co to wszystko i za czym tak biegnie. Aż pewnego pięknego dnia jakieś łupnięcie, tąpnięcie przychodzi i przychodzi takie zastanowienie, takie opamiętanie, nie? Po co to wszystko? Po co to wszystko? Za czym ten bieg dziki? Rozmawiałam sobie ostatnio z moją córcią i ona mi mówi o jakiejś swojej koleżance, która nie najlepiej czuła się w szkole, a też nie wiedziała za bardzo, czy może wrócić do domu wcześniej, ponieważ ona w tym domu siedzi sama, jej mamcia pracuje do 22, tato mieszka gdzieś indziej, bo rodzice po rozwodzie. <clears throat> I tak sobie myślę, nie? Dzieciak ma lat 11-12, no i jest tak jakby w dużej mierze pozostawiony sobie sam, z całym szacunkiem dla rodziców też, bo wiem, jak to jest, kiedy człowiek naprawdę próbuje połączyć koniec z końcem i jeszcze znaleźć czas dla dzieciaków i jeszcze gdzieś tam dla siebie, żeby nie oszaleć, nie? U mnie takie opamiętanie przyszło kilka lat temu, z jakieś 3 lata temu myślę, bo pracowałam, słuchajcie, od poniedziałku do piątku, od momentu, kiedy otwarłam oczy, aż do momentu, kiedy szłam spać, i jeszcze przez weekendy. Moje dzieci wychowywały różne opiekunki, ponieważ ja musiałam pracować. Po co musiałam pracować? No, żeby zapewnić tym moim dzieciom ten byt, wiecie, bo to wszystko dla tych dzieci, a one tego w ogóle nie doceniają. Podczas kiedy dzieci najbardziej doceniają właśnie obecność rodzica, nie? Nam to często, mi przynajmniej osobiście było to ciężko przyjąć, że one potrzebują najbardziej mnie, no bo też przecież chcą nowych butów, nowych zabawek, kolonii, wycieczek, wszystkiego, tego, tamtego, sramtego, nie? To też chcą. No jednocześnie wydaje mi się, i to jest moje subiektywne odczucie, że nic nie pobije obecności. Po prostu obecności, nie? Więc ja od tych kilku lat pracuję tylko do godziny 15 najpóźniej. Potem jadę odebrać moje dziewczyny i po prostu z nimi po prostu chcę być, nie? Też spędzić ten czas po południu. I wiecie, dla mnie w dużej mierze właśnie na tym polega szczęście. Na umiejętności zauważenia i byciu w chwili obecnej, w tej, która jest, która trwa, która właśnie się odbywa, nie? Za sobą mam już pogoń za wielkimi szczęściami. Udało się takie wielkie szczęścia osiągnąć, słuchajcie, książki powydawać, kasę zarobić, pojechać na wakacje, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, na miesiąc do Hiszpanii. Cudowna sprawa. Jednocześnie w tym czasie być najbardziej nieszczęśliwą osobą w całym moim życiu. I zauważam z niezmiennym zaskoczeniem, że właśnie umiejętność bycia obecnym i wdzięcznym za tą chwilę, która jest, bez względu na to, jaka ona jest, daje mi poczucie szczęścia. I odkąd zaczęłam właśnie żyć w takiej chwili obecnej, w takim tu i teraz, pomimo tego, że jestem w ciągłym biegu, jest mi ciężko nie być, wiecie, z trójką dzieci, nie? I też z takim usposobieniem moim. To jednak jest to dużo większa świadomość, dużo większa obecność, dużo większa uważność na to wszystko, co się odbywa wokół mnie. I wiecie, ja was nie chcę zostawić żadnymi odpowiedziami, bo tutaj nie jestem żadnym psychologiem, psychiatrą, ani żadnym innym, nie wiem, kaznodzieją, który wam powie, jak macie żyć. Ja was zostawiam tutaj tylko z takimi zagwozdkami, z takimi pytaniami. Pytanie, z którym chciałabym was zostawić dzisiaj, to jest to, jak daleko ty potrzebujesz biec na tym swoim osiołku, gonić za szczęściem, dopóki nie odkryjesz, że tak naprawdę ten osiołek, za którym gonisz, no to jest właśnie przy tobie, bo na nim przecież jedziesz. O Boże, jesteś Michał. Starałam się nie czytać komentarzy, bo widzę, że to są jakieś takie... Jesteś w ogóle nie moja ekipa. Więc fajnie, że jesteś. Tak czasem się zapędzamy, Ola, później przychodzimy po rozum do głowy. Po co to wszystko? Aż zrozumiemy, iż musimy zwolnić bieg, albo sytuacja życiowa nas zmusi. Ale taka nasza natura, no widzisz. Ja się zastanawiam, Michał, czy to jest właśnie taka nasza natura. Otóż jutro może Wam powiem więcej na ten temat, ale ktoś mi polecił książkę Uwięzieni w słowach rodziców. I ja tą książkę zapragnęłam przeczytać, żeby być lepszym rodzicem dla moich dzieci. Żeby się upewnić, że nie mówię właśnie jakichś takich żadnych uwięziających, Więżących. Jakichś takich słów do moich dzieci, które by powodowały, że one będą więźniami tych słów na całe życie. I zaczęłam z tego, słuchajcie, wczoraj słuchać w audiobooku i aż mi szczęka opadła. No mówię wam, ile ja się tego nasłuchałam przez całe życie i co te słowa ze mną zrobiły i co nadal ze mną robią. Więc to jest ciekawe. Ja się zastanawiam, Michał, czy to jest tak, że taka nasza natura, że my w ciągłym biegu, czy tak zostaliśmy zaprogramowani, że my w ciągłym biegu. Bo ja powiem Ci, że tak jakby moje odkrycie właśnie ostatnich lat jest takie, że moją naturą człowieka jest po prostu być. I żyć, i być. I że samo odkrycie tego faktu jestem, ale z takim pełnym zrozumieniem i świadomością tego, że jestem, a mogłoby mi przecież nie być, jest bardzo uwalniające. Ta taka świadomość jest bardzo uwalniająca i bardzo taka przepotężna, dająca olbrzymią sprawczość. Tak jest. No, natura nasza taka, bo gonimy za codziennym światem. No, ciekawe, ciekawe. Wiesz, możliwe, że natura taka nasza jest. Możliwe, że taka natura jest... Czy to jest możliwe, żeby każdy z nas miał inną naturę? Możliwe, że tak właśnie jest, nie? Ja tak jakby coraz bardziej odkrywam siebie i swoją naturę i swój taki naturalny stan po prostu w byciu, w istnieniu, w takim, no tak jak mówię, w takim świadomym stwierdzeniu jestem. To mi wystarcza, słuchajcie, do szczęścia. Co fascynujące, bo kiedyś za tym szczęściem goniłam na tym moim ośle, słuchajcie, jak ten maharadża przez całe miasto. A okazuje się, że po prostu to szczęście cały czas przy mnie jest, jeżeli tylko potrafię je zauważyć. Moje anioły. Ja z tym Was zostawiam, z pytaniami. Tak będę chciała w tą stronę iść, żeby zostawić Ciebie właśnie z takim pytaniem. Każdego z Was, nie? Jak daleko potrzebujesz gonić, zanim złapiesz swoje własne szczęście? Hmm? Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to. Na czym się skupiasz? Przez to... Zapomniałam moją formułkę codzienną. Przypomnijcie? Zapomniałam. To może niech to będzie okazja do tego, żeby zakończyć trochę inaczej.
No właśnie. Zakończymy nie takim życzeniem jak zwykle, ale taką chwilą ciszy i zastanowienia. Niech tak będzie. Chwilą ciszy i zastanowienia. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro, mam nadzieję, o stałej porze w tym samym miejscu. Wyściskuję. Buziaki, pa pa.